D J vier C H D D eins H V.
Ja, ich, äh, ich bleib doch lieber auf meinem eigenen Grundstück, wenn da mal ein guter
Swoją grubość, żeby nie było zbyt dużego spadku, bo jak jest zbyt duży spadek.
Bisher, aber das äh, liegt vielleicht auch da.
I mm, F T tysiąc Mike Papa a pracuje, pracuje bardzo dobrze. Ja miałem kiedyś e, F T tysiąc wersja D, wersja D, y, ale później zamieniłem na F T D X tysiąc dwieście i teraz F T D X sto jeden D. E, także D na końcu <laughs> jest e, ciągle, jest still, still is. <laughs>
Bym powiedział S Q siedem, S P siedem, S Q Q, S O pięć T T.
Okej, okej, no wszystko się zgadza, tak, tak, już ja tutaj mieszkam w tej wsi jakieś trzy cztery lata, ale ogólnie tereny znam, bo tu mieliśmy też właśnie działkę przy miejscu, ja dom postawiłem. I jako dzieciak tu na wakacje przyjeżdżałem, także mam tu zjeżdżone wszystko i takim, wiesz, lekkim motocyklem enduro i innymi też tam wynalazkami, no teraz to już nie te lata, ale też czasami jeżdżę właśnie. Próbuję się czasami poprzebijać właśnie od siebie z wioski tam terenem na, na Białobrzegi.
Äh, aufgeschraubt zu machen, jo, oh, das ist ja unheimlich, äh, naja, sich da einer privat.
Wygląda. Za spotkanie tutaj pewnie jeszcze będą koledzy wołać, także, a może Krzysiek gdzieś tam podsłuchuje, to się odezwie e, z Białobrzegu. Także dziękuję serdecznie, miłego dnia życzę i do następnych spotkań. Stefan Olga pięć, Tadeusz Celina, tu S P siedem S Q Q.
Dzięki wielkie również za, za miłą pogawędkę i pozdrawiam i do następnego S P siedem.
Mi powiedz, ty, ty, ty na U K, na U K F-ie coś działasz?
Nie, tylko na K F i tylko na taśmie siedem czternaście.
Aha, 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 dobra, dobra. Wiesz, w U K F to ja się bawiłem, ale, ale z, z dwadzieścia lat temu. Ym, a obecnie to, to nie mam tutaj. No właśnie transceivery mam, ale, ale nie mam anten. No dobra, to tyle. Andrzejku, wszystkiego dobrego, dzięki za Q S O i do usłyszenia się. S P dziewięć H S Z, S P dziewięć D T I. Wyłączam się.
Dziękuję, Ryśku, do usłyszenia.
No cześć, hej.
Stefan Olga osiem, Dorota Adam Natalia.
Przykro mi, ale muszę się wyłączyć, bo trochę przeholowałem.
No trudno, dobra, to ja może wskoczę na chwilę.
dziewięć. No okej, dzięki.
Z mojej strony to jest S P D X sto jeden K, yy, około pięćset watów w tej chwili do anteny i antena dipol jako odwrócony V, zawieszona gdzieś tak to wygląda. No forma jest w kabinach, yy, około trzydziestu stopni.
Lukam sobie tu przez szybę z samochodu na przystanek tam na rogu, gdzie spędzałem czas za młodu. O, tam przestałem ufać Bogu, siedzieliśmy tam bez celu całą noc, dzień dwa, cztery jak na...
Rower wybierać. I to był chyba ostatni telefon w tej naszej dzisiejszej dyskusji. Marku, jeżeli możemy ją zakończyć jakąś zachętą, radą dla tych, którzy chcą zamienić cztery kółka na dwa, to co byś powiedział takim osobom?
Po prostu trzeba spróbować, moim zdaniem. Z drugiej strony w momentach, w których yy, nawet może się okazać, że o, na rowerze będę jechał dziesięć piętnaście minut dłużej niż w samochodzie.
Mhm.
Przecież to jest dużo większa przyjemność i radość. Cóż więc złego, że może trwać trochę dłużej. To chyba nawet dobrze, że będzie piętnaście minut więcej przyjemności niż miałoby być jej mniej. Z drugiej strony, jeżeli nadal ktoś z Państwa się boi, nie wie jak się przesiąść na rower, nie wie którędy przejechać, czy przez centrum, czy do centrum, czy z dzielnicy A do dzielnicy F, niekoniecznie B, to zapraszam do śledzenia mediów społecznościowych Zielonego Mazowsza. My niedługo w tym roku.
My sign is vital.